Witam Was, bracia i siostry. Przepraszam, że tak się witam, ale tak chciałem troszkę zmienić coś, nie? Witam Państwa cały czas, tylko tak coś niecoś inaczej. No, w każdym razie, jak go zwał. Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj parę słówek na temat naszej narodowej smuty i światowej smuty. Ech. Gdy pracowałem w Nowym Jorku jako forman na, na Manhattanie, niekiedy jeździłem na Manhattan, niekiedy jeździłem na Queens, na Brooklyn, gdzie mnie wysłano, tam pracowałem. Obowiązkiem moim było, proszę Państwa, wziąć wena, załogę, sprzęt i materiał i pojechać na miejsce pracy. Tak jak mówiłem wcze- wcześniej, bardzo często trzeba było jechać na Manhattan. Kto z Państwa pracował w Nowym Jorku, to wie, o czym mówię. Z Queensu, bo na Queensie mieliśmy szapę, dojechać na Manhattan przez Triborough Bridge, tam znaleźć, znaleźć parking, gdzie wszędzie pisze no commercial traffic, no to jest sztuka i nie każdy tę sztukę opanował. No, było nas kilku formanów, którzyśmy tę sztukę opanowali iśmy jeździli. Proszę Państwa, jakśmy jeździli, jak jechałem niekiedy te, przez ten Triborough Bridge, to co codziennie jechaliśmy, prawie było co innego. Inaczej był ustawiony e, trafik, e, ruch na tym moście i zjazd z mostu, i potem trzeba było na Piątą Aleję się jakoś yy, dostać, przejechać i jechać na miejsce pracy. I ulice, jezdnie między ruchem w, w jedną stronę, w drugą stronę był, o, był rozdzielony takimi betonowymi alfami, takimi, kto z Państwa tu już w Polsce ta, są takie, takie, idzie maszyna i tak kładzie takie metalowe bloczki, gdzie o, o, oddzielone są pasy ruchu w, tą, w tym kierunku i z powrotem. I jadąc na Manhattan, wiedziałem, że muszę czterdzieści minut się przebijać przez ulicę zatłoczone Manhattanu i żeby z powrotem być na drugą po drugiej stronie tych barierek, tych zapór, za, zapór yy, betonowych. I tak sobie nieraz miałem, taką myśl miałem, głupią oczywiście, ale miałem. A jakby tak przejechać przez te barierki, to bym czterdzieści minut się nie musiał męczyć, już bym był na drugiej stronie. Proszę Państwa, gdy miałem Gdy prowadziłem biuro projektowe, biuro obsługi budownictwa, pracowałem, tak jak mówiłem Państwu, jako projektant konstrukcji budowlanych. Biuro prowadziłem dwadzieścia dwa lata. Dużo. Pracowałem siedem dni w tygodniu, bo dlatego, że trzeba było szybko robić i dużo, żeby przeżyć. siedem dni w tygodniu po szesnaście osiemnaście godzin dziennie. W tym miejscu, gdzie teraz nagrywam, proszę Państwa, ten filmik dla Was, tu siedziałem bardzo długo, świtu do nocy, można powiedzieć. I w niedzielę też, bo trzeba było szybko, bo telefon za telefonem, wszystko się rwało. Gdy jechałem gdzieś na budowę odebrać jakiś strop, czy fundamenty, czy doradzić wykonawcy, jeżeli odnośnie, jeżeli chodzi o, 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 o roboty, i widziałem, że w pobliżu mojego miejsca zamieszkania jest jakaś obca budowa, to znaczy obca w sensie tym, że ktoś inny ją projektował, ktoś inny ją nadzoruje, to bardzo mnie to yy, bulwersowało. Dlaczego Antek, a nie ja? Do czego do, doprowadziłem? Proszę Państwa, w Stanach Zjednoczonych ciężko pracowałem, jak ktoś był, to wie, że Ameryka jest dla byka. Niewiele zdziałałem. Niekiedy nawet miałem pretensje sam do siebie, po co ja tam siedziałem pięć i pół roku i generalnie rzecz biorąc, przywiozłem parę groszy, które wsadziłem potem w budowę, w, w firmę. No generalnie nie, Ameryki nie zdobyłem. Potem zastanawiałem się, po co ja to tak się męczyłem, jeżeli chodzi o tę firmę, o to wszystko. I niekiedy, proszę Państwa, dochodzi mi taka konkluzja. Dlaczego ja to mówię? Środki masowego przekazu, proszę Państwa, w chwili obecnej już zwariowały. Nie ma dnia, żeby nie, nie podawali nam, ile ofiar jest śmiertelnych w Polsce, ile zachorowało, ile w Stanach, ile we Włoszech, ile w świecie, ile w Chinach, że to nie ma na razie na to lekarstwa. Minister od choroby twierdzi, że będziemy chodzić tak dwa lata, inni twierdzą, że może dwadzieścia lat, jeszcze inni, że to się nie skończy, jeszcze inni, że pomrzemy, jeszcze inni coś tam, jeszcze inni coś tam. I człowiek zaczyna po prostu dygotać przed tym, przed tym, przed tymi, przed tymi komunikatami. Proszę Państwa, po co ja tu mówię Państwu? Mówię to po to, żeby się uspokoić. Ta wielka smuta narodowa, wielka smuta e, światowa minie. Ona minie, nawet proszę Państwa, e, od nas zależy, jak my to odbierzemy. Od nas zależy, jak my to przeżyjemy. My, proszę Państwa, nie zmienimy nic. Jeżeli wychodzimy z domu i mamy iść do sklepu lub do kościoła, lub gdzieś na spacer, lub gdzieś, gdzieś musimy iść do pracy, musimy iść do pracy. I musimy iść. I widzimy, że na horyzoncie jest chmura, to proszę Państwa, nie przeklinajmy tej chmury. Nie zemśćmy jej, nie wygrażajmy jej, bo my nic nie zmienimy. Weźmy parasol, uśmiechnijmy się do siebie i idźmy tam, gdzie mamy iść, proszę Państwa.
To Państwu radzę. Nie przeklinajmy to. Niech oni krzyczą, niech oni nas straszą, niech oni nam e, wmawiają teorie spiskowe. To nie zmienimy, proszę Państwa. No to co, to co, że będzie recesja? No to będzie recesja. No to co, że stracimy majątek? Proszę Państwa, my tego nie zabierzemy do sobą, tego majątku. Jeżeli stracimy, to widać, tak było napisane i stracimy i tyle. Tak to wygląda. A, a proszę Państwa, a gdy stracimy kogoś bliskiego? No, no, no to zdarza się. Stracimy kogoś bliskiego, to znaczy, że tak miało, tak było napisane i proszę Państwa, iśmy stracili tego kogoś bliskiego. I on już jest w innym świecie. I my też tam będziemy, tylko to jest kwestia czasu. Tak do tego podchodźmy. No a co, gdy, gdy umrzemy? No proszę Państwa, gdy umrzemy, no to umrzemy. No kiedyś musimy umrzeć. Widzicie Państwo, ja y, pracując po szesnaście osiemnaście godzin, dwadzieścia dwa lata do, do, y, zarobiłem sobie otyłość i cukrzycę, która mnie niszczy. Tyle doszedłem, proszę Państwa, przez tę swoją, no, przez tę swoją pracę, przez tę swoją, y, swoją napinkę, bo byłem ambitny, bo musiałem wszystko zrobić najlepiej, bo musiałem zrobić to. No tak to, proszę Państwa, działa. No jeżeli umrzemy, no to umrzemy, umrzeć musimy i koniec. Albo pójdziemy do lepszego świata, tam gdzie, gdzie poszli już przed nami tyle ludzi, wszyscy, nikt nie wrócił, chyba tam jest fajnie, skoro nikt nie wrócił. A jak nie, to przejdziemy, proszę Państwa, reinkarnację, dostaniemy nowe ciało, pozbędziemy się tych wszystkich dolegliwości i tego balastu, który na co dzień nosimy z chorobami i będzie, będziemy przechodzić następną młodość, będziemy pięknie żyć sobie, dzieciństwo przeżyjemy młodość, piękne czasy zakochania, wychowywania dzieci, małżeństwa, wychowywania dzieci, robienia kariery zawodowej. No, no co? No co? No, to my mamy się przejmować tym, że nas straszą, na okrągło niech straszą. To jest ich problem, nie nasz. Musimy to przeżyć w spokoju, a nie w jakiejś traumie. Czego Państwu serdecznie życzę i do zobaczenia na kursie. Do widzenia.